I witajcie. Powiedzcie, czemu to dzisiaj nic nie idzie. Jarek, powiedz, czemu to dzisiaj nic nie idzie.
Nie wiem!
Mamo, gdzie te ciasteczko?
Jasiu szuka ciasteczek, no ale dobra, my musimy tu wyciąć krzaki. Stany natura, będziemy wycinać krzaki, bo porwią się baloty.
Mama w kieszeni.
W tamtą stronę mamy wyjazd, ale tam mamy błoto przy rzeczce, niezasypane gruzem. No i tak musimy tu naokoło przez te krzaki 3 km dalej jechać. Dobra, za chwilę będziemy cieli, trzeba zatankować piłę. O, Jarek już coś tu cudaczy, dobra.
Tu jesteśmy już w Zetorze. Tata, jak widać, wcina gałęzie. Jak widzicie. Jedziemy do przodu. O. To tamto drzewo. Nie mogę podjeść za blisko drzew, bo się spadnie przyczepa. O, sami widzicie. O. Cała załadowana.
O! O właśnie, i tu Julek dalej. To już pojedziemy. Zrąb zrobili. Jesteśmy już uratowani. No nie było tu komu nawet nagrywać, ale z jakieś 300 metrów cięliśmy te krzaki. No Jarek to odrzucał. Zdążał nawet. Dobra, jedziemy dalej na podwórze. To do usłyszenia, zobaczenia. O nie?
Jo.
Jeszcze Jarek przyleciał do nas na przywitanie.
Tu mamy owinięte baloty.
No, też brak mocy przerobowej, żeby to zwieść. Krowy zbierają się do dojenia.
No.
Ale tu mamy fajne skróty, o to chciałem się pochwalić trochę, może niepotrzebnie, ale co tam, pochwalę się. Jaki tu fajny mamy most. Tak byśmy musieli tam dookoła przez wioskę jechać, tam, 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 koło tamtego domu. A tak sobie przejeżdżamy, przepędzamy krowy.
Przez nasz mostek.
No. I nawet się nie zarwał, zobaczcie. Widzicie?
Przejechaliśmy.
No i dobra. To na tyle by było, nie?
Jo. Do następnego odcinka.